Cześć, tradycyjnie jak to już na początku odcinków bywa, chwila dla wspierających. Adam przekazał 10 zł i napisał na sprzęt. Widzę, że tutaj Adam krótko i w temacie, po prostu przekazał pieniądze i napisał, na co je przekazuje. Dziękuję Ci, Adam, bardzo serdecznie, z całego serducha. Każde naprawdę wasze wsparcie mega się dla mnie liczy. No i cieszę się, że chcecie mnie w ogóle wspierać. No bo jednak wiem, że w dzisiejszych czasach no nie każdy może sobie na to pozwolić, dlatego dziękuję wam tym bardziej. Raz jeszcze dzięki, Adam. Lecimy dalej z odcinkiem. Cześć wszystkim, z tej strony Arek i witam was w kolejnym odcinku z odwiedzania starych zapisów z poprzednich farmingów. Dzisiaj, jak widzicie, popadło na FSA 19 i jesteśmy na save'ie, na którym grałem sobie troszeczkę już pod koniec 19, zanim 22 jeszcze wyszła. Jest to save na mapie Dąbrówka. Gospodarstwo ustawiłem sobie tutaj sam. Miał to być taki save, na którym miałem sobie rzeczywiście pograć, bo ja ogólnie bardzo mało <laughs> gram w tę grę. Więcej do niej nagrywam, czy robię jakieś rzeczy typu mapa, mody i testuję je w tej grze, niż rzeczywiście w nią gram. Ja już nie pamiętam, kiedy właśnie miałem takiego swojego save'a, gdzie mogłem po prostu, wiecie, odpalić grę, wczytać sobie save'a, pograć, zapisać, wyjść i następnego dnia na przykład to samo. U mnie tak nie ma. Bardzo chciałbym tak pograć, ale nie mam kiedy. I ten save miał być właśnie przełamaniem tego, miałem sobie na tym pograć jakoś dłużej. Ostatecznie wyszło jak zawsze. No i to może ze dwa razy był tylko live na tym save'ie i w sumie jakoś to się skończyło. Więc tak, no, mapa Dąbrówka. Jeśli byście chcieli wiedzieć, w którym miejscu jest to gospodarstwo, to jest ono tutaj, przy polu 101, 102, 103, 104, obok tych malutkich poletek tutaj. I tak, na wstępie przepraszam też, jeśli słyszycie jakieś wycie, jakieś buczenie gdzieś tam w tle, to wcale nie są moi antyfani, to po prostu ktoś postanowił dzisiaj sobie tutaj pod blokiem kosić i no akurat w takiej porze, kiedy ja tutaj chciałem sobie nagrać za dnia, więc no, nic nie mogę zrobić, ludzie też mają swoje potrzeby, ale mam nadzieję, że nie będzie tego jakoś bardzo słychać. A my sobie tutaj pozwiedzajmy, co ja właściwie tutaj za maszyny miałem. Jak widzicie, ładny tutaj jest słoneczny dosyć dzień. Podobnie zresztą jak w realu. Piszcie, jaka u was pogoda, bo różnie z tym ostatnio bywa. No i co? Na pierwszy rzut oka, tutaj jak tylko tak naprawdę przekroczymy bramy naszego gospodarstwa, no to wyłania nam się Kizon. Oczywiście rekord. Już ten z późniejszej troszeczkę produkcji. Już niebieski, już z tymi oznaczeniami. Bardzo ładny kombajn, naprawdę rekord jest kombajnem, który mógłbym mieć w realu i bym bardzo, ale to bardzo się z niego cieszył. Tutaj, no co? Busik.
nazwany Lublin. <laughs> Lublinek 3 oczywiście w żółtym kolorze. Dlatego w żółtym, bo mam sentyment. Często taki jeździł po okolicy kiedyś. Mogłem co prawda dać go na zielono jak Konona, ale jakoś poszło jednak w ten żółty, żeby się wyróżniał troszeczkę. Tutaj stoi ogólnie Zetor 7340 Turbo, który znajduje się tutaj chyba tylko dlatego, że ostatnio na live'ie, który no już wcale tak wcześnie, znaczy wcale tak niedawno nie był, właśnie sobie chyba talerzowaliśmy, dlatego on też tutaj przez to jest. Czy coś jest tu? Raczej wątpię. Nie, to jest połączone z tym garażem, gdzie Lublinek jest, więc pusto. No i co? Talerzóweczka, jak widać, typowa polska, to jest chyba Suchego i Claysona. Jeśli dobrze pamiętam, jeśli nie, to przepraszam. Dalej idąc, tutaj mamy pług PHX-a jakiegoś, który no w krzunach jest schowany, jak być powinno. Tak samo tutaj przetrząsarka, która no już tyle czasu tutaj stoi, że zobaczcie, jak krzaki zarosły. Zgrabiarka Claas Liner 500, jedna z nowszych maszyn tutaj na gospodarstwie. Paszowóz Metaltech WP8. Ciekawa maszynka. Dalej tutaj idąc, jak widzicie, krowy sobie łażą, cielaki sobie łażą. Tutaj tradycyjnie N218 Warfama. Klasyczek, myślę, że już taki troszeczkę. Pamiętam, jak kiedyś niektórzy mówili Warfarma na to i mnie to tak irytowało. Tak samo jak ktoś mówi na Bizona Bizon ZO56 zamiast Z056. Albo, nie wiem, Forschnitt zamiast Fortschritt. <laughs> Tutaj mamy RCW, a raczej coś w stylu RCW, bo dokładnie jest to N035, to też jest chyba Warfama. Ale mogę się mylić. Tutaj ciągniki, a raczej reszta ciągników, bo już Zetora poznaliście. Tutaj 60, jak widzicie w dosyć ciekawym malowaniu. Taki odwrócony John Deere troszeczkę, bo tutaj mamy zieloną kratkę, cała maska żółta, błotniki, a z tyłu już kabina jest też zielona, więc no myślę, że dosyć ciekawe połączenie kolorystyczne. Pamiętam, jak kiedyś jakiś mój wujek chyba pomalował sobie właśnie 30 w takie odwrotne do John Deere'a kolory, że żółta, ale z zielonymi felgami. No tutaj troszeczkę się to różni, ale myślę, że możecie sobie to z łatwością wyobrazić, jak to mogło wyglądać. No i co? Ciapek.
czyli inaczej kopiniak typu starego. To jest jeszcze ten model, który Kopiniak zrobił kiedyś, bo teraz ten, który możecie u niego na fanpage'u zobaczyć, to jest nowy model, zrobiony jeszcze raz od podstaw. To jest kopiniak typu starego. Nie pytajcie mnie, czy on to wyda, no bo zaraz zapewne będzie jakiś komentarz, że no to skoro ten z tego nie jest zadowolony, to jest stary model, no to niech on go wyda, nie? To nie do mnie, musicie to kierować. Wpiszcie sobie kopii na Facebooku, wyskoczy wam fanpage i tam <laughs> możecie zadawać pytania, nie ma za co kopii. Dalej lecimy. Tutaj Sipma WA600 Delfin, czyli beczułka wyciągnięta z Pure Farminga. Fajnie wygląda w farmingu, pasuje tutaj na to gospodarstwo. Kosiareczka Kuhn GMD 66 Select. To też już dosyć stary model. Header do Kizona, zedytowany tutaj przez Marcinka, którego pozdrawiam, jeśli to ogląda. Silosy, kamilosy, tak zwane biny. Tutaj można je odkryć. Proszę bardzo, tutaj też się dało właśnie żmijkę. Także fajna opcja. Gruberek, armasz. Jakoś przeszedł pod lupą, pod radarem ten gruber w 19, a uważam go naprawdę za jeden z najlepszych takich mniejszych gruberów, na jakich grałem. Świetny, polecam. Znajdziecie go na ModHubie w 19. Tutaj tur Sztola, do Zetora i jeszcze się nam parę dobroci tutaj kryje w stodole. I co tutaj mamy? To jest chyba D47, tylko na jakichś jubych oponach, z tego co widzę. Takich bardziej jak rozrzutnik na takich był. Dwuosiowy. Takie balonóweczki. Tutaj Sipma Z279, klasyczek. No nawet tutaj jest napisany klasik, więc proszę bardzo. Też jedna z ikon polskiej wsi, tak zwany ulep kasztanowy, czyli przyczepa, o widzicie zresztą, przyczepa jednoosiowa. Dalej jadąc, Biarcki, 400 litrów, to jest ten od Kopiego, P392 bodajże, tak, nie, przepraszam, P329 łamane na 2, w żółtym kolorze. Jakoś tak przeważnie każdy niebieski, ja tutaj sobie dałem żółty. Rozsiewacz Sipma RN1000 Boryna, to też jest model z Pure Farminga. Bardzo ładnie również w farmingu wygląda. I tutaj Akord, to jeszcze chyba nie Kverneland, tylko po prostu Akord, jeszcze wtedy się te siewniki nazywały. Akord DL, Akord Pneumatic DL chyba dokładnie. W takiej, a nie innej konfiguracji, z troszeczkę szerszymi kołami. No i co? Czy to jest wszystko?
Chyba tak. Tak mi się wydaje. Aczkolwiek może gdzieś tutaj w obejściu jeszcze coś jest, czy już nie? Nie, to chyba wszystko będzie w takim razie. A nie, jeszcze są tutaj narzędzia ręczne, jak to się mówi, czyli mam tutaj widły i mam tutaj taką szuflę do zgarniania zboża na przykład na przyczepę i tak dalej, i tak dalej. Tylko jak ja teraz to... A, okej, tak samo jak podniosłem. Dobra. No. Wywalą się? Nie, nie wywalą się, oparły się. Dobra. To fajnie. No i co? To może sobie wyjdźmy stąd. Czy ja to mogę wyjść tymi drzwiami? Czy nie bardzo? Chyba nie bardzo. No to wyjdziemy sobie z powrotem. I porozglądamy się teraz, co ja robiłem tutaj na polach. To może sobie jakąś akcję wykonamy, którąś z tych maszyn. Wiosna tutaj ogółem trwa w najlepsze. Jak widzicie, drzewa się dopiero zielenią. No i co my tutaj robiliśmy ostatnio? To jest chyba tekstura kultywacji. Tutaj było wapnowane. To już nie jestem pewien, czy to jest moje pole. Chyba nie. To jest moje pole na pewno. To tutaj. Ta łąka chyba też. Może sobie po prostu włączę mapę i wtedy będę wiedział. Tak, ta łąka też. Na 24 zobaczmy, co jest. Mogę szybciej biec jakoś? Coś tutaj chyba nie. Nie, dobra. Inne przyciski były w 17 i klikałem tutaj trójkę i nic to nie dawało. To by nic nie dało i tak. Chwila, bo jak tutaj my mamy dotrzeć na to 24? Ja też Dąbrówki jakoś bardzo nie znam. To jest nasze pole, tak? No to tutaj jest ugór, tutaj nic nie było robione. Także to sobie tylko tutaj leży odłogiem i nie wiadomo, co z tym zrobić. Dalej, 42, teraz zobaczymy. Tam wydaje mi się, że już coś mogłem robić. Tylko tutaj przez drogę musimy przebiec. Tak, tutaj chyba nawet na... Nie, zaraz, to jest to pole. To też ugór. Ale wiem, że na live którymś bardzo podobne pole właśnie chyba talerzowałem wtedy, dlatego ten Zetor stał z talerzówką. 53 to było. Jestem niemalże pewien. Tak, tutaj. Tutaj było talerzowane. No i dobra, jeszcze tutaj zostały chyba ze 3 poletka, tam na 45 jest jeszcze łąka.
A my tutaj zerkniemy, co jest w tym miejscu, tylko muszę jakoś tutaj przebiec przez te wszystkie domy domostwa. 79, to jest jakieś malutkie pole. O tutaj. I 81. 81, nie wiem, czy nie było orane. Tak, było. Dobra, to może byśmy tutaj przyjechali. Przyjechali właśnie jakimiś, nie wiem, bronami? Tylko że ja nie mam bron. Ej, patrzcie, znalazła się jednak maszyna. Tutaj agregacik jakiś jest. No dobra, no to co? Wydaje mi się, że 60 powinna dać sobie z tym radę, bez problemu. Znaczy, może z delikatnym problemem, tak tutaj powiem. Co on tutaj robi? Nie mam pojęcia, musiałem tepnąć maszynę. Więc my sobie teraz weźmiemy 60 za pas. Ja wam dam troszeczkę głośniej może grę, żebyście słyszeli tego polskiego potwora. Mam nadzieję, że teraz nie będzie za głośno tutaj. Nie no, powinno być git. Ogólnie to jest, <laughs> że tak nazwę, 60 z końca produkcji. To znaczy, chwila, sobie w słuchawkach troszeczkę przyciszę. To jest 60 z końca produkcji, bo ona już powstała też pod koniec 19. Suchy wtedy, pamiętam, dorobił jeszcze tam do niej kilka rzeczy, między innymi chyba właśnie tę kabinę. A jeśli nie tę, no to jakąś inną. Ale no już jak słyszycie, i dźwięki tutaj dał, jakieś tibijskie, i tam model ponoć został poprawiony, więc tak to się tutaj prezentuje, tak to sobie wygląda. I śmigniemy sobie chwileczkę, podziałamy nią na tamtym polu. Miejmy tylko nadzieję, że sobie bez problemu da radę. Czym ja tutaj mogę? Simple IC. O Jezu. Chyba mi się sterowanie poprzestawiało. Niby tym. Nie, dobra, nie wiem jak. Nie wiem, jak włączyć to. Zawsze to miałem pod shifta. Pusto na drogach, jak widzicie. Nikt nie jeździ. Ładnie Dąbrówka wygląda wiosną. Tym bardziej, kiedy jeszcze taka jakby mgła jest. No i trzeba sobie powiedzieć wprost, że 19 nie jest brzydką grą, nie? Ale 22, kiedy tylko ją zapowiedzieli, wydawało mi się, że będzie bardziej zbliżona graficznie, nie? Tymczasem ja tak naprawdę uważam, że oświetlenie takie typowo dzienne było ładniejsze w 19. To znaczy 22 owszem, jako gra sama w sobie wygląda lepiej. Nie wiem, czy to tędy, chyba tędy. Chyba tak.
22 jako gra, jako całość wygląda lepiej, ale oświetlenie dnia wygląda lepiej w 19. W 22 jest tak jakoś dziwnie ciemno. Dlatego właśnie ta gra dopiero też nabiera kolorów z jakimś oświetleniem i w ogóle. No a 19 jednak jest taka jaśniejsza, nie? Bardziej to przypomina, jak to kiedyś Suchy właśnie powiedział, że 19 to taka trochę graficznie jedenastka, nie? Jeśli chodzi o kolorystykę. I rzeczywiście coś w tym jest, nie? Takie właśnie mgła daleko, kolorystyka tego wszystkiego, bardzo to jest takie jedenastkowe. 17 to była troszeczkę powrót do trzynastki graficznie, nie wiem dlaczego, tak mi się wydaje, a 19 właśnie troszeczkę się do jedenastki upodobniła. Mogę tutaj gadać głupoty dla niektórych, ale no tak mi się wydaje. Chodzi mi tu po prostu o takie odczucie takiego klimatu, nie? No troszeczkę nam się tutaj 60 pod górę, jak widzicie, kopie, już nam się uwaliły koła całe. Także no ma ciężko tutaj, to jest widać. Ale o, zobaczcie, a raczej posłuchajcie. Trochę gazu i idzie. Abyśmy tylko pod górkę podjechali, to już będzie lepiej. No tylko <laughs> właśnie kwestia w tym, żeby pod tę górkę rzeczywiście podjechać. Jeśli chodzi o ten agregacik, no to pamiętam, że on jest wykonany przez Voxela. Bardzo ładny tutaj modelik, naprawdę. Wszystko elegancko zrobione, wydzielone, dlatego też i ja go programowałem. I pamiętam, że właśnie udało się fajnie zrobić tutaj te, widzicie, brony, że one sobie tam latają. Tak samo jak, zobaczcie z tyłu cały ten, nie wiem jak to nazwać, to na czym są te wały. Nie wiem, totalnie rama z wałami, powiedzmy tak. Zobaczcie, że ona też jest jakby na tych tutaj łańcuchach i to sobie tutaj chodzi troszeczkę niezależnie od siebie, ale jednak kiedy już te brony z przodu pójdą niżej, no to też ciągną za sobą właśnie te wały. Także fajnie sobie to wszystko tutaj współpracuje. Fajnie to też widać właśnie z ciągnika, kiedy sobie zrobimy zooma. Zobaczcie, jak to fajnie tutaj wygląda. Ja też tutaj za chwilę jakoś pojadę bardziej na prosto i o, teraz będzie wszystko fajnie widać. Zobaczcie. Niby taki detal, a cieszy.
No i brakuje takich modów w 22. Nie powiem, że nie. I troszeczkę się przeliczyłem, bo kiedyś już mówiłem wam o tym, jeden z pierwszych odcinków u mnie na kanale z 22, nie wiem czy nie pierwszy, gdzie mówiłem, że o, 22 jest bardzo zbliżona do 19, że mody to raczej będzie tylko formalność i powinno się szybko od tych modów zaroić, a tymczasem, nie wiem, no minęło już lepiej jak pół roku i nadal nic tak naprawdę, nie? Wychodzą tam jakieś pojedyncze mody, ale to no dosłownie pojedyncze. Więc nie ma czegoś takiego, żeby wiecie, już można było sobie skompletować cały save, nie? Taki jak tutaj na przykład. Gdzie bardzo mnie to dziwi, bo przerabianie modów z 19 do 22 jest mega proste. Jak też tworzenie ich jakby od podstaw, to też jest, to nie jest większa filozofia niż w 19, naprawdę. To jest bardzo podobne, opiera się na niemalże tych samych linijkach. Więc to mnie dziwi, dlaczego, nie? Czy ludzie po prostu widzą większy klimat w 19, czy nie chcą się przenosić, bo już się dobrze zadomowili? Może tak być, nie? Że to jest jak, powiedzmy sobie, jak z domem jakimś. To znaczy, że wiecie, gdzieś już ktoś się zadomowi, ma opcję, nie wiem, przenosin do innego domu, ale on mówi sobie, wiesz co, ale po co? Mi jest tutaj dobrze. Ja nie chcę się przenosić, nie? I tak samo może być z tą 19 i 22, że no ludzie nie widzą jakiejś większej potrzeby przenosin do 22. Gry wyglądają bardzo podobnie. W 22 też jakiejś rewolucji nie ma wielkich. 4 pory roku chcą, no to proszę bardzo, season mod. Nie musi być oryginalnie to, nie? No i troszeczkę map też brakuje, nie? W 22, no nie oszukujmy się. Już kilka jest, ale nadal to nie jest taka ich ilość, żeby to wszystko jakoś mogło z kopyta ruszyć. Ładnie pracuje ta 60, naprawdę. O, teraz tak fajnie, jak pod górę już złapała sobie troszeczkę obrotów, to teraz to fajnie brzmi. Tak więc no 19 jest i myślę, że długo jeszcze pozostanie takim najlepszym nowożytnym farmingiem, powiedzmy, z tej nowej ery. Bo nie wiem, jak wy dzielicie odsłony farminga, może ich nie dzielicie w ogóle, ale ja mam taki swój podział. Stare farmingi, czyli 8, 9, 11, 13.
No i te nowe to już jest 15, 17, 19 i 22. 15 jest taką przejściówką. Zawsze określam ją jako przejściówkę między tą starą generacją farmingów, a już tą nową, nie? Widać tam jeszcze sporo cech mechaniki funkcji z 13, ale już były tam takie podwaliny pod to, co widzieliśmy w 17. Więc tutaj tak bym to określił, nie? Że właśnie coś jak w GTA, nie? GTA 3, Vice City, San Andreas, no to są te stare odsłony, a już czwórka, piątka. No i w sumie tutaj już wiele więcej nie można wymienić, czy może te dodatki tylko do czwórki, no to już są określane jako te nowe GTA, nie? Chociaż co jest dziwne, to to, że od chyba premiery GTA 3 do premiery GTA 4 minęło tyle lat, co od premiery GTA 5 do dziś. Jakoś tak to było. Więc cóż, czy nawet więcej. Zobaczcie, ile wtedy zdążyło wyjść odsłon GTA, a tutaj tak naprawdę od... No w 2013 wyszło GTA 5. Ta gra za rok będzie miała 10 lat, a my nadal się nie doczekaliśmy nowej odsłony. Ja wszedłem raz w jakiś filmik, gdzie... Przepraszam, nie filmik, tylko... Znaczy, no tak, to był film na YouTubie, ale nic tam się nie działo, po prostu to była muzyka z menu z GTA 5. No i tak mówię, otworzę sobie, bo dawno w GTA nie grałem, teraz no, nawet nie mam pobranego. I ktoś tam napisał, nie, że kiedy GTA 5 wychodziło na to PS3 i Xboxa 360, no to był tam jeszcze tylko takim tak naprawdę no może już nie kidosem, ale miał te powiedzmy 17-18 lat, czyli już taki no młody dorosły. <laughs> A teraz skończył jakąś tam uczelnię, ma żonę, ma dziecko i rzeczywiście jak sobie spojrzymy na to, no to tak to rzeczywiście wygląda, nie? Pamiętam, jak chodziłem jeszcze do gimnazjum, właśnie wtedy, kiedy te wszystkie trailery, nie trailery do GTA zaczęły wychodzić. No i co? Minęło praktycznie 10 lat. I <laughs> skończyłem już dawno przecież to gimnazjum, skończyłem szkołę średnią. Jestem, a raczej też już kończę drugi rok studiów. Więc no sporo się pozmieniało, nie? Wtedy miałem te powiedzmy 12 lat, teraz będę miał w listopadzie 22. Prosta, prosta tutaj matematyka, ale jakże to działa na głowę, kiedy sobie o tym pomyślimy, nie? No cóż.
No dobra, ja sobie tutaj chyba zatrzymam ten ciągnik. Tylko wyjedziemy pod górkę, bo się troszeczkę rozgadałem, powspominałem jak zwykle. Zawsze nagrywając mnie uderza jakaś taka nostalgia. Może dlatego, że farming też jest taką grą, która no jednak jakby nie było, no od dzieciaka już gramy w te różne odsłony i zawsze wpływa jakoś na te wspomnienia, że nam się wiele rzeczy przypomina. No i tak samo jak o tym GTA 5 mogę powiedzieć o LS-ie 11, nie? Byłem jeszcze wtedy dzieciakiem. I tu już tak na koniec tylko dopowiem. Ostatnio zdałem sobie sprawę z ciekawej rzeczy. Nie wyłączajcie jeszcze odcinka, proszę, bo być może wy też do takich wniosków dojdziecie. Uświadomiłem sobie niedawno, że w momencie, kiedy Boże, <laughs> nie GTA, tylko LS11 wychodził, no to był rok 2010, nie? I wtedy pamiętam, jak ja ganiałem za tą grą, bardzo chciałem ją mieć. Tam z jakiejś, też chyba mówiłem kiedyś, z jakiejś takiej gazetki ogrodniczej zamówiłem sobie tą jedenastkę. I teraz jakby o co tutaj chodzi w całej tej historii? No bo w momencie zamawiania tej gry miałem 10 lat. Powiedzmy, że te 10 lat, nie? Więc od tamtej chwili minęło więcej lat niż wtedy miałem. Wiecie, o co chodzi? Że jeśli to było w 2010, miałem wtedy 10 lat, no to więcej minęło czasu już od tamtej chwili do dziś, niż od momentu, w którym się urodziłem, do tamtej chwili, kiedy ja tę grę zamówiłem. Naprawdę, czasami pewne rzeczy tak potrafią zadziałać na psychę, nie? Kolejna sprawa, kiedy zaczynałem coś działać w 15, to był rok, no właśnie 2015, no to miałem wtedy, powiedzmy, że w 2015, no bo ja mam pod koniec roku urodziny w listopadzie, no to powiedzmy, że miałem wtedy te 14 lat. I kiedy zdałem <laughs> sobie sprawę z tego, że kiedy ja coś zaczynałem działać do tej gry, jeśli chodzi o mody, już nawet kiedy zacząłem nagrywać coś do tej gry, niektórych z was mogło jeszcze nie być na świecie. To jest dla mnie też takie ryjące, ryjące banie. No ale dobra, koniec już opowieści dziwnej treści. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Ogólnie teraz mogliście mnie przed chwilą dziwnie słyszeć, bo aż <laughs> wyprostowałem się wtedy na fotelu sobie zupełnie inaczej tutaj usiadłem, więc mogliście słyszeć taki lekko przytłumiony mój głos. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, możecie zostawić subskrypcję i łapkę w górę. To jest oczywiście wasza decyzja. I cóż, zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam was ja, czyli Arek. Cześć.